Cześć, z tej strony Łucek, witajcie na moim kanale. Realme, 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 Realme. Hmm, coś nowego wjechało, mianowicie Realme sześć Pro. Bójcie się wszyscy, którzy w Xiaomi wierzycie, albowiem nowa marka zawitała na naszym rynku, która będzie lepsza, czy też nie? Sprawdźmy. Dobra, co to jest to Realme? Coś wpadło, coś żółtego, zapakowane, zafoliowane. Dobra, wypadałoby odpakować. Pierwszy raz mam do czynienia z tą marką, nie wiem z czym to się je i tak dalej, więc po prostu odpakujmy go sobie, zobaczmy co to jest. Takie dzisiaj pierwsze wrażenie. Ciekawe, że po rusku też fajne różne rzeczy piszą. O, na pewno widać spoko, że jest osiem giga sto dwadzieścia osiem, duża bateria cztery tysiące trzysta, Snapdragon siedemset dwadzieścia G, ekran dziewięćdziesiąt herców, słuchajcie, kurde, spoko. No dobra, co jest w środku? Jak ten smartfon wygląda? Nie wiem, jak widzicie, pierwszy raz otwieram, zaraz coś wybuchnie, wyleci. Nie, to będzie po prostu zwykły telefon. Ale zobaczmy sobie, jak to jest zapakowane. Realme, welcome to family. Hey, welcome to family. Witaj w rodzinie. Spoko. Co mamy w zestawie? O, już widzę, że jest dobrze. Czyli jest etui i to przydmiane, czyli ładne. Jest podpałka do grilla w formie papierologii i w sumie tyle. Co mamy dalej? Dobra, bo już mi wypada. Dalej mamy smartfona. Smartfon ładnie zapakowany. Trzeba go rozdziewiczyć. O! Póki go jeszcze nie spalcowałem, to może sobie go wyjmijmy i zobaczmy, jak to wygląda. Kurde, cyna, ale ładny. Ty, no takiego czegoś to ja jeszcze nie widział. Widzicie, co tu się dzieje? No, na grubo pojechali. To, co robi Huawei, no to tu jest jeszcze lepiej i fajniej. Oczywiście jest folia na ekranie, spoko, jest tu czytnik. Ty, ale taki grubas. Wystający trochę aparat, jest port U S B typ C, jest słuchawkowy, jest mikrofon, tu mamy głośności, inne bzdety. Dobra, co jest jeszcze w pudle? Jest kabelek U S B typ C kontra zwykły U S B, jest ładowara. Tu chyba powinno być, ty, w ogóle kojarzę, to wygląda jak tego z OnePlusa. Co tu mamy? Jest pięć woltów, dwa ampery, dziesięć watów albo pięć woltów, sześć amperów, trzydziestowatówka. No, będzie się grzało. No i dzyngel, wiadomo do czego, i w sumie w pudle to jest wszystko. Dobra, od czego zaczynamy? Sam telefon. Myślę, że co? Trzeba go włączyć. Gdzie on ma power? Hmm. Power jest w przycisku, który jest czytnikiem linii papilarnych. Dobra, coś tu nam się zaczyna ładnie dziać. No kurde, mi się to podoba. Wymazałbym napisy, bo nie lubię, ale to, to chodzi fajnie. A jak włożymy jeszcze w to, ma Realme Vita. Realme.
To też, kurczę, w końcu fajnie zgrane etui. Te przydymiane ma rację bytu. Dobra, co sam telefon posiada? Jak już widzieliście, Snapdragon siedemset dwadzieścia G. Mamy osiem giga pamięci wewnętrznej i na pokładzie mamy sto dwadzieścia osiem, no, osiem giga ramu i sto dwadzieścia osiem wewnętrznej. Widać, że tutaj ekran coś taki przyciemniony, czy ta folia tak dziwnie robi, czy też różowieje. No ale dobra, to sobie go pokonfigurujemy dalej. Mm, może dalej nie będziemy w ogóle ogarniać reszty, to sobie zrobimy później. Występuje właśnie w takiej fajnej niebieskiej, jak i również czerwonej wersji. Na pokładzie wyświetlacz, który robi dużo, ma szesnaście, sześć przecinek sześć cala, jest to dwa tysiące czterdzieści na tysiąc osiemdziesiąt, Gorilla Glass pięć, dziewięćdziesiąt herców odświeżanie, no ja jestem na tak. Co do jeszcze pamięci U F S dwa jeden, no powinno być wewnętrznej w miarę spoko i RAM dosyć szybki L P D D R cztery, może być, może być, ło, bateria cztery tysiące trzysta. No i ta ładowarka trzydzieści, trzydzieści watów, no może szybko to ładować. Trzeba będzie sprawdzić. Myślę, że ważna rzecz, co mamy z tyłu. Z tyłu mamy aparaty. No i tego jest troszeczkę dużo. Nie skonfigurowałem go, bo to taki, wiecie, trochę unboxing, więc więcej będzie o tym fonie w kolejnych filmach. Ale tak, główny mamy sześćdziesiąt cztery megapiksele, światło jeden osiem, spoko. Mamy obiektyw makro, dwa megapikseli, światło dwa cztery, no to wiecie, do takich małych bzdetków. Obiektyw ultra szerokokątny osiem megapikseli, sto dwadzieścia, sto dziewiętnaście stopni widzenia, światło dwa trzy, teleobiektyw dwanaście megapikseli, dwa i pół, zoom teoretycznie dwudziestokrotny, maksymalnie da się z tego osiągnąć, fajnie. Na froncie dwa aparaty, zwykły szesnaście megapikseli od Soniaka I M X czterysta siedemdziesiąt jeden i mamy szerokokątne osiem megapikseli o kącie widzenia sto pięć stopni, światło dwa przecinek dwa. No, też fajnie. Więc po, jeżeli chodzi o kwestię aparatów, no wygląda fajnie. Szkoda, że go nie odpaliłem tak do końca, no wiecie. Jakoś chciałem to otworzyć pierwszy raz coś nowej marki u mnie na a, portalu, na kanale. To wypada zobaczyć, jak rozwiązali kwestię simków, bo tutaj no jest najlepiej jak może być. Dwie karty SIM i karta microSD, więc można zmieścić to, można to zrobić, można sobie rozszerzyć. Mi się to podoba. Na pokładzie mamy jeszcze oczywiście Wi-Fi do standardu A C, Bluetooth pięć jeden, Wi-Fi oczywiście dwa, cztery, pięć giga standard, G P S-y, które są, głośniki, co my tu mamy? No, Dolby Atmos jest, głośniki super liniowe, no kurczę, jestem ciekaw, nie wiem czy to ten też gra, czy tylko ten, ale to odpalę i wam powiem już w kolejnych filmach. No niestety teraz tego wam na szybkości nie ogarnę.
Jest Android dziesięć, jest Realme U I, który ja sobie skonfiguruję, jest czytnik papilarny, który widzicie tutaj. Dobra, tyle. Takie mały unboxing czegoś, co jest w sumie nowe. Na pewno pochwalę za przydymiane etui, bo bardzo ładnie nam się to wszystko tutaj zgrywa i mi się to podoba. No i cóż, ostrość mój aparacie, bo wtedy będzie ładniej i mi tyle. Testujemy, sprawdzamy. Chcecie coś więcej wiedzieć, piszcie. Do zobaczenia niedługo. Kolejne filmy o Realme będą. Z tej strony Łucek, trzymajcie się ciepło. Hej!